Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już dwudziesty piąty dzień naszego pielgrzymowania do grobu świętego Piotra i do grobu także naszego polskiego papieża Jana Pawła drugiego w Rzymie. Chcę powiedzieć, że dzisiejszy dzień to było dość wczesne wyruszenie na drogę. Z tego względu, że ksiądz proboszcz, który właśnie ksiądz Attila, który właśnie nas wczoraj przyjął, dzisiaj musiał wyjechać do swoich para, do tych punktów, gdzie sprawuje w niedzielę mszę święte. No i to już musiało nastąpić o godzinie w pół do ósmej, dlatego że mógłby nie zdążyć, a w związku z tym my do wpół do ósmej musieliśmy być gotowi również do wyjazdu i do działania. Więc wyruszyliśmy o godzinie w pół do ósmej z Plewani. Dojechaliśmy na miejsc, do miejscowości Vipiteno, gdzie wczoraj zakończyła się nasza pielgrzym, pielgrzymowanie wczorajsze. I ponieważ musieliśmy tak wcześniej wyjechać, to jak na pewno niektórzy zauważyli, nie było możliwości jakby z odprawienia mszy świętej. I w związku z tym poprosiłem naszego Miecia, który jest tym, który jeździ samochodem i nawet stara się nam inne rzeczy też organizować, żeby było wszystko na czas. Więc poprosiłem Miecia, żeby spróbował się rozejrzeć za jakimś kościołem na trasie, gdzie moglibyśmy odprawić niedzielną mszę świętą. I znalazł takie miejsce w miejscowości Mezzaselva. Tam akurat chyba kończyła się msza święta. Strażacy tutaj mieli w dniu dzisiejszym jakieś swoje uroczystości. Nie wiemy do końca, bo my wiemy, że u nas to zawsze na świętego Floriana. No i właśnie w tej miejscowości Mezzaselva Mieczysław zaczął przygotowywać wszystko do tego, żeby można było tę mszę świętą odprawić. Okazało się, że y, mieszka tam w tej miejscowości rodzina polska i y, zaraz zaczęli z nami rozmawiać po polsku. My się ucieszyliśmy, że spotkaliśmy rodaków. No i tato ze synkiem byli u nas na mszy świętej, a potem wyszedł tato na zewnątrz i zaprosił nas do swojego domu, który był bardzo bliziutko kościoła. Zaprosił nas na kawę i na jakieś ciastko. To było bardzo miłe, że o nas właśnie wtedy też pamiętali i że nie musieliśmy przeżywać tej niedzieli w jakiś taki sposób, no, inny.
Yy, powiem tylko też, że w dniu dzisiejszym yy, troszeczkę bardziej zaczęła doskwierać mi moja prawa noga. Stosowaliśmy przeróżne jakieś maści i tak dalej, ale one jakby nie skutkowały. No i właśnie dzisiaj postanowiliśmy, dzięki tej rodzinie, która została zapytana, czy nie znają przypadkiem jakiegoś miejsca lekarza czy coś, no i ona wtedy powiedziała, że jest szpital, ta, ci, ci Polacy powiedzieli, że jest szpital w miejsc, miejscowości Bressanone, w której został załatwiony dla nas nocleg. I idąc właśnie z tych gór, z tej naszej trasy dzisiejszej, postanowiliśmy od razu zajść do tego szpitala, żeby jakąś poradę tutaj dostać i żeby obejrzano tę moją nogę, żeby tak sobie iść szybciej. W szpitalu były prześmieszne sytuacje, ponieważ ja nie jestem tak bardzo biegle mówiący po niemiecku, ale <laughs> na te wszystkie pytania próbowaliśmy odpowiedzieć. No i jak doktor zobaczył tę moją nogę, to mówi: i co, chciałby ksiądz jutro od samego rana wyjść na, na szlak? A ja mówię, no pan doktor tam wypisze receptę i tak dalej, na pewno wszystko będzie dobrze. A doktor powiedział, że nie wypisze recepty, że trzeba sobie zrobić jeden dzień, chciał najpierw dwa do trzech dni pauzy w pielgrzymce, bo zapisał mi antybiotyki, zrobiono mi bardzo kojący opatrunek. Zostaliśmy wręcz tak troszeczkę zobligowani przez pana doktora w szpitalu, że przynajmniej ten jeden dzień musi być takim dniem odpoczynku, więc w dniu jutrzejszym na trasę się nie wybieramy, chyba że ktoś na własną rękę będzie chciał troszeczkę przejść i wrócić do nas. Bardzo się cieszymy, że, że ta pielgrzymka nadal trwa. Na pewno nie czuję się zrażony tym, że coś mnie tam zabolało na tej nodze i dlatego trzeba było coś tam przerywać. No po prostu, skoro musi taka być chwila, kiedy, kiedy y, trzeba zadbać, żeby to y, no, lepiej wyglądało chociażby, to trzeba z tego korzystać i w tym kierunku działać. I będziemy na pewno z większym zapałem jeszcze szli do Rzymu, wiedząc, że już nic nas nie boli, a jeśli chodzi o stopy, to w ogóle na stopy nie narzekam, już się przystosowały do takiej drogi i chcemy tylko prosić wszystkich i dziękując jednocześnie za modlitwę, bo uważam, że chyba ta modlitwa do tego doprowadza, że już mamy za sobą siedemset chyba sześćdziesiąt kilometrów, a y, jakoś tego w ogóle nie odczuwamy, że, że y, tak dużo czasu już minęło, a my ciągle idziemy. Więc pozdrawiamy wszystkich, bardzo dziękujemy za, za zainteresowanie naszą drogą. Dzisiaj, od dzisiaj szedł do, ze mną, tak jak nie wiem, chyba już mówiłem, pan Maciej Kania i od dzisiaj mnie też prowadzi właśnie przy pomocy takiej nawigacji, jaka była stosowana przez całą naszą drogę. Bardzo też dziękuję że, że jakoś to robi dobrze. Trafiamy na te miejsca, na których mamy być. Potrafimy się tam spotkać właśnie z Mietkiem, który nam właśnie wiezie ten nasz samochód z rzeczami. A jak jest, będzie, nie daj Boże oczywiście, żeby nie było takiej potrzeby, będziemy nocować w samochodzie. Dotychczas raz nam się to zdarzyło i inni na to nie pozwalają, więc mamy taką nadzieję, że długo jeszcze tak będzie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.